W dniu dzisiejszym rusza pierwsza miejska linia dowozowa utworzona dzięki dofinansowaniu z przewozów autobusowych, dofinansowaniu z Urzędu Wojewódzkiego i budżetu państwa. Pierwsza linia, która będzie dowoziła i zapewniała transport mieszkańcom miasta Myślenic, ale też okolicznych miejscowości, przede wszystkim miejscowości Jasienica, Bysina, w dostaniu się tutaj do centrum. No i mieszkańcom Myślenic w przemieszczaniu się z jednego końca Myślenic na drugi, szczególnie tutaj w okolice szpitala, w okolice przychodni lekarskich, w okolice Urzędu Skarbowego. Utworzenie tej linii jest odpowiedzią na potrzeby mieszkańców, na zgłoszenia, które w przeciągu ostatnich kilku miesięcy otrzymaliśmy do Urzędu Miasta. Cieszę się, że znalazł się przewoźnik, który będzie świadczył tą usługę. Mam nadzieję, że mieszkańcy nauczą się korzystania z tej komunikacji, przyzwyczają się, bo to rzeczywiście pewnego rodzaju nowum, które proponujemy, które wprowadzamy, chcąc też podnosić jakość życia, przede wszystkim, tak jak powiedziałem, pewnie seniorów, ludzi, którzy na co dzień nie mają swoich pojazdów samochodowych, a którzy dzięki temu będą mogli sprawniej przemieścić się w swoich potrzebach. Mam nadzieję, że to nie ostatnia linia, którą będziemy otwierali. I mam nadzieję, że początkiem kwietnia ruszy również linia na trasie Myślenice-Kraków, która będzie obsługiwała naszych mieszkańców transportem autobusowym. Nie mówimy tu o busie, tylko mówimy o dużym pojeździe autobusowym. Mam nadzieję, jestem przekonany, że to też uda się zrealizować, uruchomić. Wcześniej, w zeszłym roku, Państwo wiecie, były już utworzone dwie linie. Na chwilę obecną ta linia, która dzisiaj rozpoczyna swoje funkcjonowanie, jest jedną z dwóch linii, którą realizujemy z dofinansowania. Funkcjonuje już od początku roku linia Krzyżkowice-Myślenice-Krzyżkowice. Dzisiaj Jasienica, Bysina, Myślenice, Bysina, Jasienica. No i tak jak powiedziałem, następne linie dowozowe z dopłatami będziemy proponować, będziemy zachęcać mieszkańców, żeby korzystali z tego typu rozwiązań.
Szanowni Państwo, linia będzie kursować 5 razy dziennie. Rozkłady jazdy będą dostępne już dzisiaj na stronie internetowej Urzędu Miasta i Gminy Myślenice. Oprócz tego będą kolportowane w wersji papierowej, a także wychodząc naprzeciw wnioskom mieszkańców, będziemy starali się też uporządkować te rozkłady jazdy na poszczególnych przystankach. Pojawią się tam tablice sygnowane właśnie logiem Urzędu Miasta i Gminy Myślenice, na których będziemy starali się podawać regularne czasy odjazdów busów kursujących na terenie miasta i gminy Myślenice.
Cena biletu?
Cena biletu w obrębie miasta będzie wynosić 2 zł, poza obrębem miejskim, czyli dla mieszkańców, którzy będą dojeżdżać z terenu Jasienicy poprzez Łysinę, będzie się ona kształtowała od 4 zł poprzez 3,50 i tak jak wspomniałem na początku, na terenie samego miasta, w obrębie miasta będzie to 2 zł.
Jakie przystanki w Myślenicach będą obsługiwane?
No przede wszystkim ten przystanek, na którym się teraz znajdujemy, czyli przy szpitalu powiatowym. Następnie będzie to Carrefour. Spod Carrefoura dostaniemy się pod przychodnię Certus. Spod Certusa mieszkańcy pracujący w zakładzie produkcyjnym Cooper będą mogli się dostać pod ten zakład pracy. Następnie spod Carrefoura dojedziemy na plac targowy, który też jest dość uczęszczany w poszczególne dni. Z placu targowego następnie bus dojedzie pod Urząd Skarbowy, z Urzędu Skarbowego na dworzec autobusowy i w górę w kierunku osiedla, Górnego Przedmieścia, Wysiny i Jasienicy.
Linia została dofinansowana ze środków Ministerstwa Infrastruktury oraz Gminy Myślenice. Na jak długo to wystarczy? Czy to jest pilotażowy projekt określony w czasie, czy jak Państwo będą to kontynuować?
Jest to projekt pilotażowy, natomiast będziemy chcieli go kontynuować.
Mhm. A ile będzie trwał sam pilotaż?
Oj, ile będzie trwał pilotaż, panie Marku? Mamy informację, ile będzie trwał pilotaż na projekt obecny?
Na projekt?
No tej linii, którą Państwo uruchamiają.
No to rok.
Rok czasu.
Mhm.
Czyli przez rok to będzie funkcjonowało, potem Państwo sprawdzą, czy zdaje
Tak. Tak, czy będzie trzeba wprowadzić jakieś korekty, na pewno będziemy starali się to kontynuować.
A jaka liczba busów będzie wypuszczona na linię?
Na obecną chwilę jest to jeden bus, który będzie kursował i średni czas przejazdu wynosi 25 minut.
Mhm.
Z tego względu stwierdziliśmy, że jest to wystarczające.
Czyli pieniądze z dofinansowania, bo nie dosłyszałem kwoty, wystarczą na rok pilotażu na ten moment. Mhm. A jaka to jest kwota?
80% to jest dofinansowanie ze środków ministerialnych, 20% to jest wkład własnej gminy i to są wielkości rzędu około 37 tysięcy po stronie ministerstwa, 7 tysięcy po stronie Urzędu Miasta i Gminy.
Mhm.